Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Łukasz Nogaj, witam w Mocnej Rozmowie. Dziś naszymi gośćmi są pan Łukasz Molenda, zastępca prezydenta miasta Radomia. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
I pan Waldemar Trelka, starosta radomski. Dzień dobry.
Dzień dobry wszystkim.
Panie prezydencie, zacznijmy od opłat za śmieci, które wzrosną o 100% w celu zbilansowania systemu. Czy taka drastyczna podwyżka jest konieczna?
No niestety konieczna. Przez lata Rada Miejska nie wyrażała zgody na potrzebne podwyżki, które bilansowałyby ten system. Nawarstwiło się to tak bardzo, że doszło do sytuacji, w której przez ostatnie lata dołożyliśmy aż 90 milionów złotych do funkcjonowania tego systemu. W związku z powyższym trzeba było ten węzeł gordyjski przeciąć i doprowadzić do sytuacji, by system się wyzerował, bądź prawie wyzerował, bo tutaj jeszcze będzie to zależało od przetargów, które przed nami, jeśli chodzi o przyszły rok. A jak wiemy, w ciągu ostatnich lat bardzo zdrożała opłata marszałkowska, tak zwana środowiskowa, zdrożały koszty pracy, zdrożały media. W związku z powyższym taka podwyżka niestety była konieczna i
Dodajmy, że zgodnie z prawem to nie jest tak, że miasto nie może dopłacić do składowania tych odpadów, tylko po prostu nie chce czy nie powinno.
miasto nie powinno dopłacać. Idea jest taka, że system powinien się bilansować. Dopłata jest możliwa w momencie, jeżeli z wiadomych przyczyn tego się nie da co do złotówki oszacować, pojawiają się jakieś braki. Natomiast w naszym systemie doszło do patologii takiej oto, że ponad 40% kosztów musieliśmy pokrywać się z dochodów własnych, czyli jednym słowem zamiast remontować szkoły, chodniki, drogi, szpitale, to musieliśmy wydawać te pieniądze na wywóz nieczystości i gospodarowanie odpadami. A trzeba też przypomnieć, że miasto nie może też zarabiać na tym. Jednym słowem wysokość opłat jest uzależniona tylko i wyłącznie od kosztów.
Na ostatniej sesji dowiedzieliśmy się, że wzrost tej opłaty za śmieci to jest wina Prawa i Sprawiedliwości, ale nie tylko to, bo zadłużanie się miasta to też jest wina Prawa i Sprawiedliwości. Jak pan starosta podchodzi do tego tematu?
I gradobicie w Chinach też.
A było gradobicie w Chinach?
Wina... Nie, ale <laughs>
Pan starosta się już przyznaje do tego.
na pewno można by też Prawo i Sprawiedliwość za to obciążyć.
Panie redaktorze, słabej baletnicy przeszkadza nawet rąbek u spódnicy i jeżeli to jest jedyny pomysł na funkcjonowanie, to znaczy to nie ja, to poprzednik, to to jest pomysł na krótką metę. Myślę, że wyzwania i prawo, które jest i środowisko zewnętrzne, tak bym to określił, jest do przewidzenia. Tu nie chodzi o wróżbiarstwo, ale chodzi o pewne konkretne działania, które następują po konkretnych decyzjach. Jeśli konkretne decyzje zapadły już parę miesięcy temu, mówię tutaj o wyborach, mówię tutaj o decyzjach także tych związanych z wyborami samorządowymi, i to mówię również o pewnym środowisku, które takie, a nie inne warunki stwarza dla samorządu w tym wypadku, czy to jeśli chodzi o gospodarkę śmieciami, tak bym to określił, czy szpitale, czy szkoły, czy drogi, czy cokolwiek innego. Ja śledzę, staram się śledzić te zapowiedzi związane z tak zwaną reformą dochodów własnych samorządów. I tutaj jest oczywiście dłuższa rozmowa, ale wszystko wskazuje na to, że jeśli ktokolwiek zyska, to duże miasta, bardzo duże miasta, 6, 8, może 10 dużych miast w Polsce zyska. I wracamy do tego, co już było, to znaczy na Polskę A i na Polskę B, to znaczy duże miasta zyskują, nawet w kontekście tej ogłoszonej decyzji, zresztą bardzo enigmatycznej pana premiera w kontekście CPK i tak naprawdę skorelowania tych szlaków nie tylko kolejowych właśnie z głównymi miastami, z dużymi miastami, a gdzieś pominięcie tych miast mniejszych, czy Polski powiatowej, gminnej, czy nawet miejskiej, ale takich małych miasteczek, to pokazuje, jak niestety te nożyce jeszcze bardziej się będą otwierać. I oczywiście można wszystko ubierać w narrację, to nie ja, to poprzednik, to Prawo i Sprawiedliwość, tylko na dłuższą metę myślę, że nawet ci, którzy wypowiadają takie słowa, mają co do tego dystans i zaczynają sobie uświadamiać, że ta łódka nabiera wody. Mówię to bez satysfakcji, bo mamy wszyscy plany. My, samorządowcy, pan prezydent, ja, wójtowie, burmistrzowie, plany i marzenia, rozpędzone inwestycje albo zaplanowane inwestycje. W tej chwili jesteśmy na etapie budowania takiej strategii ponadlokalnej, mówię o Radomskim Obszarze Funkcjonalnym, po to, żeby ona wpisywała się w tą strategię naszego Mazowsza. Ale przypomnę, tak naprawdę kończy się albo może zaczyna się końcówka trzeciego roku perspektywy tej unijnej i pozostanie nam praktycznie 2 lata plus ewentualnie 2 na rozliczenie na to, żeby aplikować na zadania, realizować te zadania i rozliczać te zadania. Jeśli śledzę, bo tak przebiegam po tematach, ale jeśli śledzę właśnie powstawanie tej strategii, to jestem naprawdę zasmucony, ponieważ mam wrażenie, że Ministerstwa, które są na etapie no, pewnej negocjacji czy uzgodnień, nie bardzo wiedzą, jak się zachować. Z ostrożności, że tak się wyrażę, zachowują się bardzo pasywnie. Nie są to instytucje, które kreują pewne warunki dla tego czy innego samorządu, który mógłby pełnymi garściami brać te środki chociażby z KPO, bo to KPO trochę jest, jak powiedziałem, gdzieś jak Yeti. Wszyscy mówią, ale nikt nie widział na razie.
To dość pesymistyczna wizja.
Ale to niestety
Zakładam, że pan prezydent się z tym nie zgadza, no, tym bardziej, że odpowiada pan za tą kwestię.
tak się złożyło niestety, że kwestia dostępności KPO to jest problem, no dokładnie rzecz ujmując, pana premiera Morawieckiego, który no chyba nie zaprzeczy pan, że w czasach, kiedy pan premier Morawiecki
Prawa i Sprawiedliwości. <laughs> Tak jest. 24 godziny. Mówi to panu coś?
rządził, to wówczas mieliśmy sytuację taką, że Unia Europejska wstrzymywała te środki z powodu naruszeń praworządności.
Tak, bo nie...
W tej chwili ta procedura została zniesiona i zostały środki odblokowane.
Tak, nie było prawo. Teraz ogłoszono, że już jest praworządność. Tak jest.
Gdybyście państwo nie blokowali tych środków jako Prawo i Sprawiedliwość, nie pan osobiście, oczywiście pańscy koledzy parlamentarzyści i członkowie rządu, to nie byłoby takiego problemu.
To nie jest program satyryczny, panie redaktorze.
Więc mnie tam nie jest bardzo do śmiechu, ponieważ trzeba
Idziemy trochę zbyt szeroko z tematami, ale wróćmy do miasta, bo
niestety te projekty zrobić i przez to właśnie, że Prawo i Sprawiedliwość było tak opieszałe w tych tematach i tak z takim uporem godnym lepszej sprawy zwalczało działania praworządne i wprowadzało nieład, to mamy teraz tak mało czasu jako samorządowcy.
A Świstak siedzi i rozwija swoje sreberka, no.
a propos, Koalicja Obywatelska przejęła pełnię władzy w mieście, no i też teraz chce
A pan swoje. No chyba nie do końca pełnię władzy w mieście, bo są jeszcze jest Polskie Stronnictwo Ludowe, jest Polska 2050, jest Lewica.
przejąć odpowiedzialność. Okej, czyli koalicja ta samorządowa, ale też chcecie przejąć odpowiedzialność za Urząd Pracy, czyli powołać swój miejski Urząd Pracy.
Tak.
Jakie są przesłanki ku temu?
Osobną instytucję, tak. Pierwsza kwestia to jest kwestia taka, że chcemy mieć wpływ na to, co dzieje się w Powiatowym Urzędzie Pracy, tym naszym Miejskim Urzędzie Pracy. W tej chwili takiego wpływu specjalnie nie mamy. Jest on prowadzony przez samorząd powiatowy, powiatu radomskiego. No, patrząc na to, co tam ostatnio się działo, ja jestem też ciekaw, może pan starosta nam tutaj za chwilę powie i wyjaśni, jakie to nieprawidłowości konkretnie się działy.
No to chodzi panu o sprawy kadrowe, tak?
Tak, chociażby takie.
No ale jak pan odbije te argumenty, że to jednak jest duży wydatek dla miasta, że...
Poza tym to... Ale w tej chwili też jest to duży wydatek dla miasta, bo miasto płaci i współfinansuje Powiatowy Urząd Pracy, tylko nie ma żadnego wpływu na to, co tam się dzieje. A na koniec roku, jeżeli są jakieś braki, jeżeli chodzi o budżet Powiatowego Urzędu Pracy, to dostajemy rachunek od pana starosty, no i musimy go uregulować, nie mamy żadnego wyjścia, więc to nie jest komfortowa sytuacja, jeżeli chodzi o kształtowanie rynku pracy w naszym mieście.
Panie starosto, pan mówił w mediach, że starostwo kredytuje de facto wydatki Urzędu Miasta na funkcjonowanie tego urzędu, Urzędu Pracy, ale czy miał pan wcześniej jakieś sygnały z tego względu, że miasto jest niezadowolone z pracy urzędu?
Absolutnie nie. Zawsze przedstawiciel prezydenta Radomia jest w Radzie Rynku Pracy, nigdy nie zgłaszał jakichkolwiek uwag, pretensji. To wynika z dawnych jeszcze porozumień między panem starostą Kieszkowskim, to już dziesiątki lat temu, jak miasto Radom i powiat radomski porozumiały się co do wspólnego prowadzenia zadania pod tytułem Powiatowy Urząd Pracy, ale tak jak mówię, to jest Miejsko-Powiatowy Urząd Pracy w praktyce i my jako powiat realizujemy to, myślę, bardzo dobrze. Umowa czy porozumienie,
No to co się dzieje, panie starosto, w tym Powiatowym Urzędzie Pracy, że pański człowiek, którego pan chwalił, powołał i teraz go pan odwołał i zwolnił go pan dyscyplinarnie,
zarządzanie. Nie ma czegoś takiego jak pański człowiek, proszę pana. No proszę tak nie mówić o ludziach.
No ale to czy te sprawy kadrowe wpłynęły na decyzję o...
a my takiej wiedzy, no to jest fundamentalnie, no panie redaktorze, chyba chciałby pan wiedzieć, dlaczego na przykład pański przełożony został zwolniony, prawda? To wpływa na pańską pracę, czy też nie? Kto rządzi?
Nie mam wpływu na to, czy mój przełożony będzie zwolniony, natomiast ale to czy miasto chce mieć wpływ na to, kto będzie zatrudniony w tym urzędzie?
No chyba, no właśnie, chyba, ale chyba wpływa, prawda? W związku z powyższym wpływ, nie wpływ. Przede wszystkim to my nie mamy w tym momencie wiedzy, co się wydarzyło, że pan starosta postanowił, bo takie enigmatyczne komunikaty, wszystko było pięknie, wspaniale, a nagle się okazuje, że jest do niczego.
Ale panie prezydencie, już uspokajam pana ciekawość, naprawdę
Mhm. Sądzę, że nie tylko moją.
wyniki kontroli, audytu, jeśli już to za chwilę będą, jeśli już nie są ogłoszone, to za chwilę będą ogłoszone.
Czyli zwolnił pan człowieka, zanim pan zrobił tą kontrolę i audyt? Czy...
Nie, nie, zrobiłem, poprosiłem o rozstanie się, dlatego że właśnie ta kontrola i audyt wypadła źle i na tym polega zarządzanie, że podejmuje się,
To właśnie chciałbym się dowiedzieć, co złego było nie tak, co wymagało, że trzeba było karnie aż zwolnić dyrektora, bo to rzadkość.
no pewnie, że rzadkość, ale to powoduje, że w sposób zdecydowany firma, w tym wypadku Powiatowy Urząd Pracy, może skutecznie funkcjonować. Nie ma niepotrzebnych przepychanek, niepotrzebnych rozmów medialnych, jest po prostu sprawne prowadzenie urzędu, a z punktu widzenia mieszkańca, czy to powiatu, czy gminy, to jest najważniejsze. Oczywiście możemy się ekscytować, że jakiś dyrektor jeden czy drugi pracownik, jeden czy drugi stracił pracę i możemy eksponować to, ale tak naprawdę od mieszania w szklance bez cukru herbata nie zrobi się słodka. Od mieszania i sugerowania, że oto jakiś ruch kadrowy sprawia, że miasto Radom po raz trzeci, tak na marginesie już, ogłasza, że powoła swój miejski urząd pracy, no to oczywiście sezon ogórkowy jeszcze przed nami, ale to jest jeden z tych satyrycznych tematów, o którym już mówiliśmy
Mnie tam
Panie
wcześniej.
się wydaje, że panu dyrektorowi byłemu już nie jest do śmiechu, ale ja cały czas nie uzyskałem odpowiedzi, panie starosto, dlaczego
starosto, czy... No, ale to mamy insynuację, o tym może nie rozmawiajmy. Panie starosto, czy miasto zarobi na tym, czy miasto zaoszczędzi na tym, że powoła swój urząd?
pan, ale nie, sekundkę, ale nadal nie wiemy, panie dyrektorze, dlaczego pan starosta zdecydował się zwolnić pana dyrektora. Bo to jest dla mnie fundamentalnie istotne.
Ale
Co zrobił pan dyrektor, że go pan zwolnił?
powtarzam, wyniki kontroli będą dostępne. Ja nie będę referował tutaj w tym momencie wyników kontroli. Są dostępne, będą przesłane oczywiście panu prezydentowi, jako temu, który ma prawo wiedzieć o różnych problemach Powiatowego Urzędu Pracy, chociaż powtarzam, nigdy na żadnym etapie, ja przynajmniej nie przypominam sobie, żeby...
I wcześniej nas pan też nie powiadamiał o tym, o zamiarze zwolnienia pana dyrektora, prawda?
Nie, ponieważ ja zatrudniając kogokolwiek nie mam zamiaru go zwalniać, to jest oczywiste, natomiast
No właśnie. No ale jak już pan uzyskał tę wiedzę, to nie powiadomił pan nas. No właśnie to są tego typu...
nie, dlatego że tryb, który został wybrany, absolutnie nie zobowiązuje mnie do tego, żeby jakąkolwiek opinię, czy zgodę, czy.
Oczywiście, jeśli chodzi o prawo, no ale
No więc
Czyli reasumując, pan starosta ma swoje powody i rozumiem, że poznamy je w
tu chociażby wychodzi powód między innymi...
oczywiście, że tak.
swoim czasie.
One nie są przecież tajemnicą i tak dalej, to jest naturalne. Natomiast wracając do tego pomysłu, jak powiedziałem już po raz kolejny raz podejmowany przez miasto Radom, oczywiście miasto Radom ma prawo powołać swój miejski urząd pracy, ma prawo generować, no właśnie, z nowych dyrektorów, nowe miejsca pracy, płacić tym ludziom i podwójnie tak naprawdę ponosić koszty. Z punktu widzenia podatnika,
My byśmy chcieli część urzędników z obecnego Urzędu Pracy przejąć.
no naturalne, nie tylko chcieli, ale gdyby do tego doszło, prezydent ma taki obowiązek, bo tak naprawdę to porozumienie, o którym wspomniałem, to jest 60 do 40%, jeśli chodzi o finansowanie, a co do kredytowania, tak to nazwijmy, to tak jak mówię, to, że się miasto Radom od wielu, wielu lat nie zgadza z takim porozumieniem sprzed kilkudziesięciu laty, no myślę, że w sposób jednoznaczny rozstrzygnął Naczelny Sąd Administracyjny i tutaj nie ma o czym rozmawiać, a więc jeżeli powiat radomski planuje na funkcjonowanie Urzędu Pracy kwotę X, powiedzmy na dany rok, to miasto Radom proponuje kwotę X minus. X minus jakąś kwotę od tej kwoty X, ale tylko po to, żeby tą różnicę po nowym roku wpłacić, ponownie wpłacić, bo przecież nie ma innej możliwości do powiatu, do Powiatowego Urzędu Pracy, bo no, te proporcje muszą się zgadzać, chociaż znacznie więcej miasto, znaczy powiat radomski współfinansuje Powiatowy Urząd Pracy, niż to wynika z tego porozumienia sprzed lat.
Tu musimy postawić kropkę, czyli współpraca rysuje się dość szorstko, jeżeli w ogóle będzie. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Moimi Państwa gośćmi byli pan Łukasz Molenda, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I pan Waldemar Trelka, dziękuję.
Dziękuję.
Łukasz Nogaj, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Na twoje. Mocna rozmowa.